Stoisz na rogu, gdzie brama chleb. W tym obcym mieście, które przygarnęło cię, dają ci ulicę. Dworcowe ławki, niespokojny sen. W tym obcym mieście, które pozwoliło, że twoje są ulice. Nie musisz przecież niczego więcej chcieć, bo twoje są ulice, twoje są ulice. Tak hojny prezent podarowało ci twoje życie. Hej! Twoje życie! Masz jedną torbę, w niej cały dom. Tutaj zginiesz w tłumie, więc nieważne skąd go przywiozłeś. Czekasz na chwilę i czekasz na znak. Kiedy stąd odejdziesz, to będzie ci brak twoich ulic. O tak. Nie musisz przecież niczego więcej chcieć, bo twoje są ulice, twoje są ulice. Tak hojny prezent podarowało ci twoje życie. Hej! Twoje życie! Ladies and gentlemen, Damen and Herren, Madame and Messieurs, Panie i panowie, mam niewątpliwie ogromny zaszczyt przedstawić mojego ulubionego kolegę z pracy. Niezwykle zdolna bestia, obdarzony nieprawdopodobnym talentem. Zamienia dźwięki w złoto. Ten człowiek, gdybym mógł, nazywałbym go Midasem, ale na razie złota nie czyni, ale jego dźwięki powodują, że moje serce płonie, płonie, płonie. Przed Państwem i specjalnie dla Was profesor Akademii Muzycznej w Poznaniu Paweł Pełka Pełczyński! Nie musisz przecież niczego więcej chcieć. Twoje są ulice, twoje są ulice. Tak hojny prezent podarowałem ci twoje życie. Hej! Twoje życie!
Twoje życie! Paweł Pełka Pełczyński! Siła jeszcze jest? Czy do domu idziemy? Do domu? Telewizorek? Ciepła herbatka? Kanapeczki? Zostajecie z nami? No to jedziemy dalej. Burzyłem wszystko w sobie, chociaż nie chciałem. Podcinaliśmy sobie myśli nawzajem. Zniszczyłem całą prawdę, cały porządek. Straszyliśmy siebie karą i wiecznym sądem. Ej! Wiecznym sądem. Wiecznym sądem. Wiecznym sądem. Burzyłem wszystko w sobie, chociaż nie chciałem. Podcinaliśmy sobie myśli nawzajem. Zniszczyłem całą prawdę, cały porządek. Straszyliśmy siebie karą i wiecznym sądem. A może tak wszystko zmieni. Stop! Dziewczyny! Pocałuj mnie teraz, proszę, i rozpal wszystko to, co W sobie noszę. Pocałuj mnie teraz tak gorąco. Nie przejmuj się, nie obawiaj, że spalisz mnie. Całować chciałbym twoje ręce i szyję. Pragnęłaś tego, czego nigdy nie zrobiłem. Zamówiliśmy sobie najgorsze chwile. Ty nie słuchałaś, ja nigdy nie mówiłem. O, a może tak wszystko zmieni. Stop! Śpiewamy! Pocałuj mnie teraz, proszę, i rozpal wszystko to, co w sobie noszę. Pocałuj mnie teraz tak gorąco. Nie przejmuj się, nie obawiaj, że spalisz mnie. Dlaczego ty to robisz? Robisz wszystko, żeby zniszczyć coś na zawsze. Chcemy być razem i tak bardzo blisko. Przecież widzę, jak na mnie patrzysz i widzę łzy. Ej. Pocałuj mnie teraz, proszę, i rozpal wszystko to, co w sobie noszę. Pocałuj mnie teraz tak gorąco. Nie przejmuj się, nie obawiaj, że spalisz mnie. Moi drodzy, a teraz specjalnie dla was. No nie no, burmistrz na scenie, no, no tego jeszcze nie grali. Na instrumentach klawiszowych, specjalnie dla was, Paweł Damc!
Riders on the storm. Riders on the storm. Riders on the storm. Riders on the storm. Paweł Dampc i burmistrz! Wasz burmistrz mówi, że zwariował. Ale chyba nie jest tak źle, bo powiem wam szczerze, trochę zazdroszczę wam burmistrza, bo ma absolutnie doskonały gust muzyczny. Przecież mógł tutaj zaprosić kogoś zupełnie innego. Zenka albo Dodę. A zaprosił nas. Więc duże brawa dla niego. Kochani, co tu dużo gadać. Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Więc i my będziemy powoli zmiatać do domu. Ale na pożegnanie jeszcze jeden energetyczny kawałek, który mam nadzieję, że wszyscy razem tu w Myśliborzu krzykniemy. Dacie radę? I je! I je! No i już wiem, że będzie dobrze. Specjalnie dla was, na pożegnanie. Moje miasto nocą! Nocą! Woo! Eee, a poszli! Yeah!
Yeah, oh. Yeah, yeah, oh. Super! Samotne długie noce i ostre noże w kieszeniach. Wskazówki zegarka świecą w ciemności. Nie, nie, nie. Kroki na schodach. W bezruchu zamierasz. Tu czai się strach, tak ciemno tu teraz. Nie, nie, nie. Właśnie tak. Tak wygląda moje miasto nocą. Wygląda nocą świat. O nie, nie, nie. Tak wygląda moje miasto nocą. Tak wygląda nocą świat. Hej! Wygląda nocą świat. Ręce do góry!